Hej, dzisiaj pokażę wam wreszcie, co dostałam na święta. Niestety musiałam trochę później to nagrać. Jest kilka dni już po Wigilii.
27.
Ale generalnie chciałam powiedzieć, po pierwsze, nie zamierzam się tym chwalić, więc jak macie mi zazdrościć, to do widzenia. Po drugie, dlatego mam tyle prezentów, że my jakby nie obchodzimy Mikołajek, tylko dostałam teraz rzeczy jakby podwójnie. I na Mikołajki, i na Wigilię. Nie rozumiecie chyba.
My tak zawsze robimy.
Tak, no że po prostu na szóstego nic nie dostałam i dlatego dostałam więcej na Wigilię. A po trzecie to jest łącznie 10 osób, tego co liczyłam, czy tam około 10 i tak. Dwie babcie, trzy ciocie, rodzice i dwie kuzynki.
Jeszcze ja.
I siostra. Dobra, to pierwszą rzeczą są LEDy, które...
Chyba prezent, z którego się najbardziej cieszysz, co nie?
Bo chciałam mieć LEDy zawsze, bo będę miała teraz jeszcze ładniejszy pokój, a mi zależy, żeby mój pokój był ładny. Mi się podoba tak jak jest, a jak jeszcze je powieszę, będą na suficie, to wam pokażę w innym odcinku, bo na razie mi tata nie chce tego powiesić. W sensie, na razie tata nie ma czasu, bo ja sama tego sobie nie powieszę, bo jeszcze bym krzywo przykleiła, a to później się nie da wkleić chyba.
W jakimś vlogu może, co? Madzia, może nagrasz jakiś dzień z życia i wtedy pokażesz albo jakiś vlog po prostu.
Mogę pokazać? Dobra, pokażę wam teraz, jak świecą generalnie. Aha, to w ogóle można albo na aplikację, jakby aplikacją sterować, albo pilotem. No teraz z racji tego, że się jeszcze nie dorobiłam kamery i <laughs> nagrywam to telefonem, to no muszę sterować pilotem, bo dostępu do aplikacji teraz nie mam. Okej, także no podłączamy tutaj wszystko sobie elegancko. A tu mam za dużo ładowarek w ogóle wpiętych, to podłączamy, żeby się dało to wpiąć i... Wow!
I co, idzie, że jak się steruje w telefonie, to można nawet wybrać piosenkę i LED będą do rytmu.
No.
Nawet tam jest Ruda w polecanych.
No, ale jest Ruda w polecanych dlatego, że ja ją miałam jakby zapisaną w moim telefonie. Tak, to przecież nie jest tak, że losowy <laughs> człowiek to instaluje i każdemu się pokazuje Ruda, to nie.
Jak szkoda. Jak szkoda.
Chociaż może ogarniemy z nimi współpracę. Dobra, nie chcemy, żeby Ruda grała w każdych domach, to nie jest dobry pomysł.
Czemu nie?
Dlatego nie, że nie chcę, żeby większość pokolenia ogłuchła.
<laughs> Ja ci dam.
No dobra, generalnie tutaj możecie sterować sobie, no dokładnie nie będę pokazywać, bo mogę wam pokazać na jakimś shorcie, jakby ktoś chciał, albo mogę wam napisać w komentarzu, jak to działa, jak kogoś to obchodzi, bo nie wydaje mi się, żeby każdego to aż tak obchodziło, żebym się więcej na ten temat rozgadywała. A jakby co, to oczywiście to było zawinięte do takiej rolki, tylko że już tą rolkę mi tata wyrzucił, jak mi tutaj sprawdzał te LEDy. Tak, ja się nie znam na tych rzeczach, dlatego mi tata to będzie wieszał i tak, dobra. <laughs> Teraz mamy kolejną rzecz oczywiście. I pewnie pomyślicie, że to kubek.
Kubek.
Nic bardziej mylnego. Też myślałam, że to jest kubek. Już się przestraszyłam, w sensie było fajnie, że kubek, ale po co mi jakiś taki, aż taki duży kubek z słoniem?
430 ml. Ale na szczęście to nie jest kubek 430 ml. Kubek będzie gdzieś tam dalej, ale mniejszy. Na szczęście, chociaż nie wiem, czy nie jest schowany w kuchni. To najwyżej przyniosę. Ale to są frupy.
To są takie batony liofilizowane.
No ja teraz mam tą dietę już po raz miliard pierwszy powtórzę, że mam... No po prostu, nie wchodźmy w szczegóły, po prostu mam dietę i muszę jeść konkretne jakieś tam rzeczy. Nie mogę słodyczy i to jest najlepsza chyba rzecz, którą mogę jeść. I jeszcze jabłuszka suszone, których też dostałam dużo. Dobra, ostatnio się mnie rodzice pytali, który smak mi smakuje najbardziej. No i powiedziałam, że malina, bo malina w porównaniu do innych jest... Inne nie sięgają mi do pięt po prostu. Więc jakby co, to polecam wam malinę.
Baton nie ma pięt.
No i rodzice mi kupili same maliny.
Madzia. Madzia, baton nie ma pięt.
No wiem, jak się mówi. Okej. <laughs> No jeszcze zanim przejdziemy do tych torebek, to chciałam pokazać piłkarzyki, bo to dostał mój tata, to prawda, ale to jest takie ogólne, no wiecie, rodzinne, że przecież on sam ze sobą nie będzie grać.
Ale zapraszam na mój kanał Rude Konto, bo za niedługo, za kilka dni albo tydzień będzie vlog, w którym możliwe, że będziemy rywalizować z Madzią.
A będzie odcinek. Dobra, tutaj kolejna rzecz, no torebka, pierwsza torebka w sumie.
Że za chwilę to nagramy, co nie?
To jest, no na szybko wam pokażę, albo nawet po prostu książki, tak, książki. To nawet nie czytałam ich ani nic jeszcze, więc nie będę wam opowiadać. Bob Snaile to jest taka zdrowa przekąska, kolejna zdrowa przekąska. Jej. <laughs> Nie no, fajnie. O, to od siostry dostałam taką polewę. Co z tego, że mam dietę i nie mogę jeść słodyczy, ale na...
Za pół roku zjesz. No bo byliśmy w sklepie, Madzia się zapaliła.
Tak, ale...
O, super, kup mi!
No tak, no ale jak to przemyślałam, no to przecież mam tą dietę.
No wiem, no to było na szybko kupione, za 2 złote.
No ale trudno, ale będzie polewa do gotowania. Ale i tak się aż tak tej diety nie trzymam, dlatego też jak tutaj dostałam słodycze, to trochę już zjadłam, bo na święta w ogóle sobie odpuściłam dietę. Okej. Kolejną rzeczą są znaczniki. Są, nie wiem kto mi je kupił, ale jej, fajnie. Znaczniki się zawsze przydadzą. Z tego, że mam jeszcze 20 paczek nie napoczętych. Nie, ja je po prostu No, albo więcej.
Na serio 20.
Nawet nagrywałam odcinek kiedyś z kolekcją znaczników. <laughs> I to miało nawet dużo wyświetleń, więc mogę nagrać powtórkę, jak dostanę jeszcze więcej, jak chcecie. Chociaż nie wiem, kogo to interesuje, no ale jak mam dużo wyświetleń, to chyba kogoś to jednak interesuje, to mogę nagrać. Ale jak na razie mam tylko te dwa nowe. Tylko albo aż, bo mi na długo starczą. Ja nimi sobie zaznaczam na przykład, jak mam zadanie domowe czy coś i znaczniki z Pepco są najlepsze. Później zbieram te linijeczki i mam satysfakcję, że mam milion tych linijeczek. Tak naprawdę to mam jedną chyba.
Dopiero, bo i reszty nie zużyłam jeszcze do końca. Bo ja
Okej, jeszcze coś w tym jest?
No tak, ty nagrywasz cały czas? Bo... Nagrywasz?
No.
A, <laughs> dobra. Dostałam z Rossmanna. Skąd wiem? Może potem napiszę Rossmann. Uśmiech robi dzień dobry. Co? Dobra, nieważne. Tak. No, upominek specjalnie dla ciebie za uśmiech. Tam mój krzywy uśmiech. <laughs> Za życzliwość. Z tym się zgadzam i za pozytywną energię, którymi się z nami dzielisz. Ja się staram się dzielić z moimi widzami pozytywną energią, więc wydaje mi się, że się zgadza ze mną. Niech przypomina ci, jak wielką moc sobie masz. Okej. No i to jest po prostu takie lusterko, ale jest ładne. No i lusterek nigdy za wiele, a w sumie to ja mam jedno chyba, albo zero nawet. Nie, no chyba mam jakieś.
No i pokaż widzów.
Pokażę.
Zobaczmy. I tutaj najpiękniejszy uśmiech na świecie.
Właśnie, więc macie najpiękniejszy uśmiech na świecie. Ale mam brzydkie usta. To jednak mam nie najpiękniejsze, ale prawie. No, także super. Moja mama na przykład dostała żelki w takim samym opakowaniu z Rossmanna, więc to chyba była jakaś seria, że jakieś upominki właśnie takie drobne, a fajne, miłe.
Wydaje mi się, że za darmo to jest.
Nie, na pewno nie dali za darmo lusterka.
Że z aplikacji, że jak dostaniesz ileś tam.
Może jak wydasz ileś tam, to dostaniesz.
Bo ja też dostałam lusterko.
No. Dobra, no, tutaj mamy to Fifi. No, raczej mieliśmy.
<laughs> Patka!
Ale naprawdę ja od dawna nie jadłam słodyczy. Przed świętami to ja w ogóle nie jadłam słodyczy przez 3 miesiące prawie w ogóle. Więc jak już chwilę mogłam odstąpić od diety, to było super. A to Fifi ja tak uwielbiam, a to Fifi to już w ogóle mega dawno nie jadłam. Ponad rok. No w sumie to jadłam wczoraj, ale wcześniej <laughs> ponad rok nie jadłam. Kolejny. Dziwnie pachnie. Nie wącham tego. Nie otwieram tego w ogóle. Otworzyć? No otworzę, no bo i tak...
No.
Serio dziwnie pachnie. No nic.
Po Madzia wąchać swoje brudne skarpety.
Włosy mi będą tym... Nie no nie, to nie śmierdzi, tylko jakiś dziwny zapach.
Daj.
Dobra. Dobra, więc to jest szampon do włosów.
O zapachu oliwkowym.
Ja teraz mam włosy dobre, bo wcześniej musiałam mieć specjalny szampon do przetłuszczających się włosów, a teraz właśnie kuracja mi wysuszyła nie tylko twarz, ale też włosy, a to akurat dobrze. No i raz na kilka dni są bardzo dobre. Dobra, teraz akurat są dziwne, ale...
Coś widzowie ci odpływają. Będzie widzowie ci odpływają.
Nie, nie odchodźcie ode mnie.
Zostawcie łapkę w górę.
No Boże. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żebym miała taki sam przycisk, tylko że złoty. Wcale nie zmuszam, wcale. Nie no, nie zmuszam, <laughs> oczywiście, że nie. Okej, no. A teraz właśnie taki szampon jest dla mnie idealny i wegan. 95%, tak zgadłam, 95% <laughs> składników pochodzenia naturalnego.
Populacji?
Dobra, mega.
Cukierki, które są ulubione mojej siostry, więc może trochę się z nią podzielę tym.
A skąd wiesz?
No przecież mówiłaś kiedyś, mieszkam z tobą
Mówiłam to wczoraj.
odkąd żyjesz.
To za nagrywanie tego filmu.
Mieszkam z tobą odkąd żyjesz. I się dziwisz, że znam cię? No dobra, bombka. Te wszystkie rzeczy tutaj czekały od 3 dni, aż nagram odcinek i dlatego na przykład tego nie powiesiłam na choinkę jeszcze, no żeby to nagrać. Dlatego dużo rzeczy czekało na przykład na pójście do prania i tak dalej. Więc dobrze, że już będę to mogła powiesić wreszcie. Ale jest ładna, bo w tamtym roku czy tam kiedyś dostaliśmy taką samą, tylko że srebrną i większa była.
I o wiele większą i ona była za twarda, za ciężka na choinkę.
Wiele większa. Ale dosłownie zaraz jak wychodziliśmy z domu, jak jechaliśmy do babci, bo to od babci, w sensie od kuzynki, nie wiem od kogo.
Od babci.
No ale w każdym razie jak byliśmy u babci, to jak wychodziliśmy, to w przedpokoju właśnie była jedna z tych bombek, tych srebrnych dużych i tata powiedział, ej, ładnie by wyglądała taka sama, tylko że kolorowa. Co nie? I dosłownie dostaliśmy później tą kolorową. Także super. I ja to już chciałam odruchowo chować do torebki. Dobrze, że nie jest szklana, bardzo dobrze. Kolejny plus. No, generalnie to już chciałam chować do torebki, ale dobra, może nie będę wyciągała cukierków. Generalnie mam cukierki i nie wiem, czy akurat je będę jeść, no bo już święta minęły, to już powinnam wrócić do mojej diety. No to najwyżej oddam rodzicom, czy co. Dobra, kolejna rzecz, rękawiczki. Tutaj są szwy. I tu...
Czemu to są szwy?
Nie wiem właśnie.
Madzia, nie wyciągaj tego.
Ale, no bo tutaj jest, patrz ile. Dobra, odetnę to, czy coś.
Super prezent.
<laughs> Super prezent. Ale sama sobie je wybierałam, rodzice kupowali.
Ale to są... Ale powiedz, do czego służą te takie paluszki.
Do telefonu. Te dwa palce są specjalne. Dzieci specjalnej troski czy coś.
Specjalnie.
Powiedz, że zrobiłaś mi to specjalnie. Jeżeli wiecie skąd jest ten...
Że nie zostawiłaś łapki w górę i dałaś unsuba.
Jeżeli wiecie skąd jest ten cytat, to nic nie róbcie, bo wiem, że nie wiecie. <laughs>
To nie jest dla małych dzieci.
To jest, mogę się aż 4, 6 plus dosłownie, chociaż go większość nastolatki.
7.
Dobra, nieważne. W każdym razie to są palce dotykowe do telefonu. I polecam wszystkim, bo to naprawdę działa. Ja jestem w szoku, a te właśnie dwa palce są najbardziej potrzebne. O, jak tak był taki trend. To fajnie, dobra. Kolejną rzeczą, oczywiście, no to ściągam, bo jest tutaj za gorąco, żeby to... O. <laughs> Nie wiem, co ja robię, no.
Co ty zrobiłeś?
Właśnie nie wiem, jakoś... <laughs> Kolejną rzeczą są lampki Pepco Christmas. Ale w ogóle fajny sposób na zasłonięcie ceny.
No właśnie kreatywny. Naklejka.
Spokojnie, nie odkleję tego. Ale mega ładne lampki. Ja w ogóle uwielbiam rzeczy z Pepco i uwielbiam lampki. Żebyście wiedzieli, ile mam lampek. W sumie możecie zobaczyć. Patrzcie, tutaj mam lampkę. Lampki mam na komodzie, możesz pokazać, na komodzie mam tam przy skarpecie, tam ogólnie z tyłu na całą komodę, na biurku mam, tylko nie pokazuj okna, nie pokazuj widoków, ale pokaż...
Pokazałam lampki tam.
Nie.
Pokazałam.
A, no to git. Pokaż jeszcze tutaj lampki. No generalnie, dobra, już nieważne, ale mam po prostu dużo lampek.
No, 6, 5 lampek.
Jeszcze te LEDy. <laughs> No właśnie lubię takie rzeczy, dlatego super, ekstra, wow, mega.
Unboxing robisz?
Robimy sobie unboxing. W ogóle teraz będziemy tam testować jakieś rzeczy, jak będą do testowania, chociaż już nie pamiętam, co dostałam, tak szczerze. Dobra, więc nie będziemy teraz wkładać chyba. Albo czemu nie? Nie no dobra, nie chce mi się. Później włożę tutaj baterię. Ale możemy zobaczyć teraz tak z bliska, proszę bardzo, patrzcie. Jak pięknie. Czapki Mikołajów i to jest 10 chyba równo 9. Czekaj, to miało być 10, a jest 9. Czekaj, co? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tutaj pisze, że jest 10 lat.
Oszukali. Pepco oszukuje.
Ej, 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 czekaj! Ej, serio! Oskamowali. Ale po co oni pisali, że jest 10 ledów, jak jest 9? Ej, może to są jakieś, wiecie, limitowana edycja.
Fancy. No bo świąteczna to limitowana.
No ale nie, że limitowany to, że jest 9, a nie 10.
Co?
Nie wiem, ale czemu dali? Patrzcie, no umiecie liczyć? Ja nie, ale to akurat umiem liczyć, to jest 9. Nie wiem. Coś oni chyba nie umieją liczyć. Ale Małgosia w sobie może policzyć swoje, bo też masz podobne, nie? Robimy content z liczenia lampek. Małgosia idzie do swojego pokoju.
Mówią, że przyszła.
O, Ruda już przybywa. I się ze mną kłóci, nie powiem o co. Ruda specjalnie dla was robi unboxing, żeby się dowiedzieć, ile jest w środku. Ło! Ojej, już się trzęsło.
Pokaż kotku, co masz w środku.
Ja pier...
Papier, papier.
Tak.
Ta, 6 i 4.
Ej, nie nagrywałam!
S, S, 6 i 4.
<laughs>
Powiedziałam to samo.
No wiem.
4 i 6.
No nie. No co ty, kurde? Człowieku, a ty się nie zdążyło wyostrzyć, a ty jak ty pokazywałaś? Pokaż mi.
Trzeci raz.
Nie!
S, S, 6.
<laughs> Nie! <laughs> Wcale cię nie nagrywam.
Ja wam mówiłam, ja chciałam już, żeby Mamusia nagrała te prezenty, tak, a ona mówi, że ja mam ją nagrać.
Już nagrywasz? Ej, jeszcze 5 sekund.
No.
Zapraszam na kanał Rudy Kąt, ponieważ chyba wczoraj 27.
Ja nie mogę. Wracamy po reklamach. Trochę było długo. Dobra. Mamy misia. Tak, misia.
Mój już jest bez głowy.
Ale ładne. Ładne.
Serduszko dla kogo?
<laughs> Fancy przebitki i serduszko dla moich widzów, oczywiście. Dla kogo innego.
Bo zostawili łapkę w górę.
Myślałem, że to się da otworzyć kokardkę.
<clears throat> Madzia dusi misia.
Ej, patrz, to można ubrać.
Ej, ej, ej. Madzia chce się udusić.
Przejmujemy YouTube.
Robimy, co chcemy, a macie, bo...
Lepiej tego nie pokazywać. Co? Co tak patrzysz?
Nagrywam.
Lindt? Kocham Linda. Nie, tak serio to nie wiem, czy kocham.
Myślałam, że Lindor.
Ale każdy mówi, że kocha, więc ja pewnie też będę kochać. A, od razu odkładajmy rzeczy, co to są do śmieci. Więc mamy czekoladę. Kocham ją!
Ale gdzie to jest ta czekolada?
<laughs> Nie wiem. Tak się domyślam.
Ale się dowiem.
Ale ją uwielbiam. To jest tak samo jak w Kinderkach chyba, nie?
Sky is a kinder.
Chociaż nie ma... No Gosia, ja coś mówię! Co ty...
Każdy chciałby ją mieć.
No ty coś wzięłam coś. To jest tak samo jak w Kinderkach.
<gasps> Chciałabyś mnie mieć?
Tak.
Nie dostaniesz.
Chciałabym cię mieć, ale wstydzę się zagadać.
Bo żeby się dowiedziała, że kocha cię mama, skoro swoje serce i będzie się zastanawiała, czemu nie mówiłem wcześniej.
Jakbyście się zastanawiali, czemu nie robię swoich piosenek. Właśnie dlatego.
Czemu?
Słyszałaś mój głos, kobieta.
Nie, zapomniałam, co powiedziałaś. <laughs> Dawaj.
Czekolada Sweet Winter Alpine Milk Chocolate. Tylko od Wedla. Milki, tylko od Milki.
Sorry za siostrę, ostatnio była chora.
Psychicznie chyba.
Chciałam to powiedzieć, ale myślałam, że się obrazisz.
Dobra. A. Nie. Kolejny śmieć.
A to jest w trufli.
No Gosia, nie obrażam się o prawdę. Dobra, to już odkleja.
To cringe, giga.
Dobra. Milk Splash.
Splash!
Splash.
Kolekcja się powiększa.
Sorry, że tym rzucam, widzowie. To nie jest tak, że ja nie szanuję.
To jest ten kubeczek.
To nie tak, że ja nie szanuję jedzenia. Po prostu nie szanuję śmieci.
Profesjonalne przebićki.
Ej, a bo tam już odwala w tym odcinku. Później to zobaczy jakieś 5000 ludzi i co?
Dlatego właśnie nagramy krótki film, żeby nam nie odwaliło za bardzo. Bo tak po 15 minut nagrywania już leciutko odwala.
Sweet Drop jest dobre, to też jest dobre. Kasztanki też są dobre. Polecam wszystkim kasztany. To są kasztany! Chciałam powiedzieć, gdzie mieszkam. Nie wiem, czemu tak randomowo chciałam powiedzieć, gdzie mieszkam. Nie, oczywiście wam nie powiem dokładnie, więc uznajmy po prostu, że kasztany krakowskie.
Ale jeśli zostawicie 100 tysięcy łapek w górę...
Kasztany krakowskie!
A jeśli zostawiam 100 tysięcy łapek w górę, to powiesz?
To tym bardziej wam nie powiem.
Mieszkamy w Berlinie.
<laughs> W Krakowie to już wiedzą. Mieszko. Mieszko pierwszy.
Mieszko 13.
Mumu!
Cukierek złotokro... Co tu się dzieje?
Macie żygałeś do tego?
A Florina chyba ma coś nie tak.
Może była chora.
Ja to zostawię może tu. Dobrze, kolejna rzecz. O! Street Rules.
Madzia sra.
No Street Rules, widzicie napis, tak, umiecie czytać, ja wam nie będę wszystkiego czytała.
Machasz tym zeszytem, więc na pewno się nie odczytają.
Street Rules, proszę, przebitka na piękny napis, czyli zasady na ulicy, jakby ktoś nie wiedział.
Myślałam, że rules to linijka.
Nie, ruler.
Nie, ruler. <laughs> To jest tam wszystko z tej kartkówki.
Kurwa, aż mi upadł zeszyt z wrażenia. O, i kolejne cukierki, no nie będę już wam pokazywała dokładnie, bo nam...
Mogę próbować.
Nie! Nie możesz!
To nie ta krowa.
Zostaw! A to możesz jolo!
Nie, ja chcę to.
A, to jest yoga! Ja myślałam, że to jest jolo! Dobra.
Jola, gościu.
O, zozole! Zozole barwiące język.
Nie chcę barwiących, wolę zwykłe.
No, może mi mama pozwoli jeść jednego cukierka na tydzień i może mi starczy do kolejnych świąt wtedy, albo do końca kuracji. Yeah! Właśnie się dowiedziałam, ile trwa ten filmik, masakra.
19 było.
Ja go będę musiała tak pociąć, bo to przynudzamy non stop. Chociaż w sumie kontynuuję.
Lubina, taka życie mu się zaczyna.
Jednak nie przynudzamy. Zaczyna.
Lubina, dla córki, matki, ojca, syna.
Słuchajcie, ja to miałam w papierze spakowane.
O, cena. Ale pod tym.
Jestem ceny.
Pod torbą.
4 złote. Ale to nie jest...
Będziemy wam grozić torbą.
Jakby ja tego nie dostałam w tych torebkach. Tylko ja schowałam później te prezenty do torebek, żeby je tak odpakowywać na filmiku.
Co to, majtki?
<laughs> To są szalik to jest. No i dlatego na przykład szalika w ogóle nie odpakowywałam. Mimo że jest piękny, śnieżno-biały.
Amsterdam?
Pozdrawiam babcię, która mi to dała i drugą też. W sumie obie. Pozdrawiam.
Piękne skarpetki wiem.
Ale piękny szalik. Wreszcie nie będę musiała nosić szalika jakiegoś też pięknego, ale ten jest ładniejszy.
Dziecinnego.
No, śliczny.
To nie tak się to zwija.
Co?
Mogę ci byktusić.
Co? Małgorzata? Taka grzeczna się wydawała.
Zrobię z tego film.
Dzień dobry na klatce mówiła. A co gada?
My nie mamy klatki.
Na klatce schodowej.
Dla ptaków. Wiem, mamy tylko klatkę dla królika.
Tak. Dobra, więc do całej walizki torebki wzięłam to. Dobra, już nie, bo już mi tak odwala. To będzie ostatnia, chociaż są największa. Ostatnia torba na ten odcinek, a w kolejnym zobaczycie tą torbę i tą torbę i tą torbę i plecak, w którym w środku też są jakieś rzeczy. Już masz? Hej, widzowie, witam was w kolejnym... Co ja robię? Dobra, nie, nieważne. Dostałam chipsy jabłkowe z sadu Vincenta. Vincent?
Nie wiem, co ja robię.
Madzia plus Kwiryniusz.
Dobra. Kwiryniusz. Mój nowy crush to Kwiryniusz.
Żył 20 lat temu. 202 tysiące.
Polecam wszystkim to imię, bo jest super.
Kwirki!
A dzieci będą się nazywać Kwiry. O, ciocia nam to powiedziała o tych dzieciach. Dobra.
Przecież ja to powiedziałam, życzyłam ci, jak się łamałyśmy potkam, życzyłam ci, żeby twoim mężem był Kwiryniusz. Ja to wymyśliłam.
Tak. Pamiętam.
Co masz skurcze twarzy?
Pamiętam. A, w ogóle w tej torbie już są same jabłka. <laughs> No ale dobra. O, a tych jabłek mam jeszcze więcej. Dobra, nieważne. Skończmy tą torbę wreszcie. A więc jabłko suszone z sokiem z czarnej porzeczki Leo Dry Fruit. Ej, nie zrób takich zbliżeń. Ale serio teraz mówię, nie rób takich zbliżeń. Polecam. One są z Rossmanna. To jest z Lewiatana. Ja to wszystko wiem. One są przepyszne. One są też... One są też przepyszne. One są też przepyszne, bo tutaj są zwykłe. Co nie? Te są zwykłe, a te są z sokiem. Oba są przepyszne, chociaż z sokiem chyba lepsze.
Paul, Magda Gessler. Gessler. Ej, to też jest Magda!
No. Cudne przeznaczenie.
Urok rodziny.
Specjalnie mi rodzice tak dali na imię, bo wiedzieli, że będę Gesslerówna. Co? Dobra. Kolejne. I ostatni z sadu Vincenta, czy tam baru, sadu, chyba sadu.
Kwirka.
Dobrze, widzowie. To na tyle w tym odcinku. Jak wam się spodobało, no to jesteście trochę...
Walnięci.
Nie, nie będziemy obrażać naszych kochanych widzów.
Na łeb.
Po prostu się wam dziwię, okej? No, także to tyle. Troszkę się ośmieszyłam może tym filmem.
Czy ty robisz z kogoś skarpetę?
Czemu ty to pokazałaś? Coś mi się wydaje, że ten film co chwilę będzie miał pip. W sensie to takie cenzury, że...
Cenzura na Gen Z.
Cenzura. Dziwne miny, dziwne ruchy. Dobra, to tyle w tym odcinku. Dajcie lajka, dajcie suba i wbijamy... Tak, wbijamy 300 tysięcy subów. Tak, przeganiamy Bloka, Bezlanda, każdego.
Kriza.
Mr. Beasta, przebijamy Mr. Beasta. Do końca 2024 roku wbijamy 8 miliardów subów.
Zostały 4 dni.
Dobra, teraz mówię tak poważnie. Moim celem jest milion do mojej osiemnastki, bo tak sobie wymyśliłam. Bo mało jest osób, co są niepełnoletnie, a mają milion subów, więc tak sobie wymyśliłam. Osiemnastkę będę mieć za 2 lata. Niecałe w sumie już, bo już mam 16. W 2000...
Na 200 łapek w górę Madzia nagrywa jak jego ślub z kwirkiem.
Tak. To tyle, pa!